Ja mu wygrzebie.
Cicho, panowie, tylko te bez tego. Dobra. Te dryjerki, kolego, po ile mamy?
Po 15.
Po 15 zł. Zapraszam do Radomia, tylko w Radomiu takie dryjerki po 15 zł. A ten wiedeński? Nie, Budapeścik. Po ile?
15.
15.
Wszystko po 15.
Wszystko po 15 zł. Witam serdecznie na kanale Lotowanie Andrzeja i zapraszam na relację z targu w Radomiu. Targ w Radomiu jest zawsze co sobota, bez względu na czerwoną kartkę. W kalendarzu wjazd powinien być bezpłatny. Tylko z rana, godzina pół do szóstej, lepiej z rana, dobrze wtedy można kupić tanio takie dryjerki po 15 zł. Cena wywoławcza, podejrzewam, że w hurcie to prawie to dużo, to by coś zeszło z ceny jak wszystkie. Te transole mnie interesują, po ile tutaj ma, jest para?
Para i piżak.
I para i piżak, ta za parę ile?
Stówę.
Stówę za piżaka.
Trzy dychy.
Za te jasne po ile masz?
Po dwie dychy.
Po dwie dyszki Budapeszt.
Dychę.
Dychę, karpiaczek.
Dychę.
I ciemny.
Też dychę.
Też dyszkę. Transule są, widzę, fajne transule. Zresztą wszystkie gołębie są zdrowe. I tu mamy Budapeszciaki po ile? Bo są łapciate, łapciate kosztuje ten więcej, nie?
Trzy dychy te łapciate.
Te łapciate trzy dychy, a te Budapeszty po ile?
Po dyszku.
Po dyszku. Widymek?
Dwie dychy.
Dwie dychy. Ceny koledzy w Radomiu mówią wyjściowe, jest targ po to, nie przestraszajmy się cenami, że ktoś ceni tak kostek dużo, ale też dużo opuszczamy przy hurcie. Witam kolego, cześć. Dobrze się widzieć.
Również.
Tu nagrywam gołębie pana Sławka. Mam do pana Sławka namiar. Za chwilę pan Sławek udzieli konkretnych rzeczowych informacji na temat tych gołębi. Proszę, panie Sławku.
Gołąbki pocztowe, takie, że można nimi lotować. Większość na oczach glazer. Cena, tak, większość tu jest 80% to na oczach jest glazer, a te na ciemnych delbary, nie?
O, to jest ten glazer, nie? Większość. Tak.
A te ludoklasensy i simusy.
Nie spieszymy się, powoli mówimy. No, no.
Gołąbki od 50 za sztukę do 150, proszę, no, oczko, glazer przepiękne, wszystkie takie są.
O, tak. Także ceny są pana Sławka do uzgodnienia, mamy namiarkę, piszemy, którym nic piszemy pan Sławek. Nie od pocztowych piszemy pan Sławek.
Tak sami.
Zawsze upominam. Sławek jest tutaj jeden od pocztowych białych, wtedy ja udzielę namiaru. Nie ma PW.
Ja mam dużo tych białych pocztowych.
Także pan Sławek udzielił namiaru, mamy namiar
Można nimi lotować.
od 50 do 150 zł.
Tak, no te rozpłodowe, te ładniejsze samce to takie są z rozpłodu już, nie? To po 150 zł.
Momencik, teraz pan Sławek mówi, no. Panie Sławku.
Młode po tych z rozpłodu. Roczne i tegoroczne po 50 zł sztuka. I dwa czarne po 50 zł sztuka.
Wszystkie pana Sławka, to jeszcze mamy namiar. Pana Sławka te czarne są, widać, że gołębie są wszystkie zdrowe.
Tak.
Zdrowizna. Ceny też u pana Sławka do worka nie idą, zawsze przy dużym zakupie rabaty.
Tak, no można.
Także tylko piszemy do pana Sławka, bo też pocztowy ma ktoś inny, także wystarczy napisać pan Sławek albo którym jak Sławek też będę wiedział.
Tak.
Momencik, momencik.
No. To gołębie Leszka mogę powiedzieć, czy nie?
Oczywiście, że tak.
No dobrze, Leszka nagrywa, mam, przepraszam, to takie jaśniaczki tu wyleteczka kosztuje trochę kasy, bo to widzę kabirotyka.
50 zł.
Ile?
50 zł.
50 zł, nie dużo. Te pasiaczki
Po 50 zł.
po 50 zł, Budapeszt tam koroniaty jest, widzę.
Cała para parzysta 100 zł.
100 zł. Do Leszka mamy namiar, jakby co, tylko piszemy w której minucie. Wyszwanczyk Leszek.
Samiczka 4 dyszki.
A to jest berliński, co jest ten? Co to jest?
To jest samiczka.
Berlińska, tak? Samiczka berlińska, też Leszka gołębie mamy namiar. Co ona kosztuje?
200 zł.
200 zł. Dobra, czekaj. Dobra. Dobra. Kolegi Mirka nagrywamy, to jest dobrze w klatce Mirek. Te wywrotki czarne po ile?
120.
Winerki masz, o ten winerek koroniaty co kosztuje?
Jest dwa, 120.
120. Nyweczki.
Trzy półstówki, żółty i czerwony.
Tak. Wiedeński czarny, co tutaj kosztuje, Mirek?
5 dyszek.
5 dyszek. Tamten żółty nyweczek, co to jest?
Samica stówkę.
Stówkę i tutaj.
I winery 120 zł.
Mirek, podajesz namiar? No proszę bardzo.
Podaję 8 8 1 2 2 1 4 7 1.
Nie spiesz się, także do Mirka jeszcze raz, bo ja tak nie zapamięta każdy szybko. Jeszcze raz.
8 8 1 2 2 1 4 7 1.
Dobra, dzięki. Papciuszki te jasne, małe.
4 dychy.
Za? Za sztukę, ja się pytam, no nie za trzy, nie pomyślałem za trzy, za sztukę, nie?
Sztukę, no nie za 3.
<laughs> Różne są ceny, bo widzę, że są białe. Można piki w jakiej cenie?
5 dych.
Ale te wyszwance też kosztują trochę, nie? Chociaż mają skaski tak.
60 zł, tamte 50,
60 zł za sztukę.
tak.
60 zł mamy widymy też tutaj. I te widymki w parze, czy nie? Czerwone łapcie.
Nie, nie, to są piżaki. Samiec i samiczka, ale to są...
Piżaczki. Samiec, samiczka nie w parze. I ile te widymy?
No też tak po 5 dyszek.
Apel do hodowców. Kto chce, mówię, skontaktować się z drugim hodowcą, dać namiar, to na klateczce witam, panie Danielu. Piszemy z karteczkę i z numerem namiaru. Pomimo, że nie ma wysyłek, a jednak hodowcy tam niektórzy chcą namiar do niektórych hodowców. W okazji żołobny, krótki, mała dzióbek. Ile ten żałobny? Cześć.
4 dyszki.
4 dyszki kosztuje. Cześć, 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 przepraszam. Cena też do uzgodnienia tu jest. Można targować. To perłowe co to kosztuje?
6 dyszek.
6 dyszek. Tu nie wiem, czy je takie Budapeszty mamy.
Znaczy ona właśnie taka jest, nie wiem, czy to jest po żałobniku i po tym.
Tu mamy perłowe takie. Nie wiem po ile jasne, przedłużone. Twoje nie?
Moje.
I po ile te perłowe mamy?
Są maślaki
Maślaki, bo jest ciemno, no.
po półtorej stówki.
Po półtorej stówki ceny wyjściowe. Kto chce, mówię, z hodowcy, proszę umieścić sobie numerek z telefonu na klatce albo napisać. No za... To może wezmę telefon. Te jaśniaki po ile?
Po 3 dychy.
A brudki?
Po 7 dych.
Po 7 dych. Koledzy też mówią ceny wyjściowe. Ja mówię, nie przestraszamy się cenami, bo ceny są nieraz mogą być wyższe, ale przy zakupie, przy targowaniu są całkowicie ceny inne. Marka nagrywamy, likwidacja lotu.
Nie likwidacja, albo wszystkie, albo lotowanie dzisiaj.
Tak, albo lotowanie. Marek tutaj jest rożek akurat. Po ile, Marek, te ciemne?
400, 60 sztuk.
4 stówki 60 sztuk, czyli po 15 zł. Tak, dobrze, nie powiedziałem? Nie.
Nie, tam 12.
Nie, 4, po 12 zł. Marek, mamy do Marka, namiar tych ciemnych jest. Ile, Marek? Bo ja zapomniałem.
60.
60, tak?
58 dokładnie.
Dokładnie z 58, można powiedzieć, że 60. I za to 400 zł, tak? 400 zł. Także są koroniate, są tutaj czarne, siwe. Tylko mówimy o cenach hurtowych. Dużo koroniatych widzę też jest. Także mamy do Marka namiar. Też Marek mówi, że chyba przelotuje.
Lotowane były w Worońsku razem.
O, Marek mówi, że były lotowane w Wrońsku.
Razem wspólny lot.
Przy wspólnym locie ciemne. Kolegi Marka. 60 sztuk, 400 zł. Jak kolega tutaj, nie wiem, mam do Marka namiar, nie wiem jak tutaj co zrobi, czy przywiezie, czy puści. Powiedział, że puści.
Dzisiaj będą loty, jak nie sprzedam wszystkich razem.
Czyli będą loty. Też zaczynam gołębie firmować Marka. A Marek tutaj
Te po 200 zł.
te wiedeńskie po ile to je, panie Marku?
Po dwie stówki te.
Po dwie stówki za sztukę. To są kolegi Marka, nagrywamy. I te wiedeńskie, Marek?
Po 100 zł.
Po 100 zł. Mówię, cena też u Marka tutaj do worka nie idzie. Tak te perłowe?
A 70, 50.
Od 50 do 70 zł. Ceny też podlegają tutaj negocjacji. Ta tutaj białogonka.
Trzy dyszki.
Trzy dyszki Budapeścik.
Piątkę.
Marek po ile?
5 dych.
5 dych. Wszystkie te wiedeńskie, tamte ciemne, te perłowe to kolegi Marka. Mamy namiar do kolegi.
120.
Te były po stówce, tak?
Nie, po 50 te.
O, te po 50 zł. Jakby ktoś potrzebował. Tu mam orzełki. Cześć kolego, po ile te orzełki masz?
Orzełki po 50.
Orzełki po 50 zł.
Dwa białe po 20, lotowe.
Tak, gotowe. Budapeszt żółty, fajny.
Budapeszty po 10 zł.
Budapeszty po dyszku.
Pasiaczka za 30.
Zacz.
Jasny za 30.
Jest jasne, trzy dyszki tutaj.
I bocianka za 30.
Zapraszamy do Radomia w każdą sobotę tygodnia.
Mam tutaj nyweczki takie młode, o, za 40.
O, kolega ma też takie nyweczki za 40 zł tutaj.
No.
To nie wiem co po ile pocztowe mamy, ale ten jest almond chyba. Nie, to jest na bananowym pasie.
Poszedł gdzieś Mirek, nie wiem, nie mówił.
Ta, a to Mirka?
Tak.
To mam do kolegi namiar te gołębie, tutaj nie wiem, to jest na bananowym pasie, tam też na bananowym pasie, nie wiem czy jest para, biały pocztowy.
Za białego 5 dych powiedział.
O, biały pocztowy tutaj 50 zł. To jak ja telefon miodek czasami. Ty ja ciężki kolego, ponieważ?
30-40 zł.
Od 30 do 40, proszę zobaczyć, krótkie, bielutkie, proszę bardzo. O,
Mam, ale na razie sprzedaję.
proszę bardzo. 3-4 dyszki, krótkie, smolne, miłe gołębie, pod tyczkę, pod kij.
Kurwa, zostawić, żebym się nie wysprzedał.
Nic nie, kolego, nie mówisz, nic nie mówisz. Te wiedeńskie po ile?
Młody gołąb to jest. Ja mu starą obrączkę bo to z pierwszych młodych.
Stówkę za? Za parę stówkę. A, bo to się odbija i dlatego.
Z pierwszych młodych nie przyszły mi obrączki, to
Takie jaśniaczki, mówię, od 3, cena niska, bo proszę zobaczyć, oprawione, smolne. Te pasiaczki po ile te perłowe masz?
Po 6 dyszek.
Po 6 dyszek za sztukę, cena też uzgodnienia, widzę, tu też perłowy, jasny. Zapraszam do Radomia. Po 60 zł te pasiaki perłowe. Wylot.
No będę miał, ale nie teraz. Będę miał, ale
Tu mam takie widymki. I deresze dwa, ale nie wiem. Te gołębieratka nagrywamy, mamy namiar. Ale nie wiem co ile kosztuje. A kolegi nie ma. Widzę, że bocian, żółty. Jakie pocztowe, cześć, siema. Co Radek, powiedz, co tutaj mamy?
No mamy trochę młodzieży, mamy staropolskie, mamy bocianki, no tu ceny w tym całym tak.
No to mów, staropolskie, pole bocian.
Staropolskie po 40, po 50, bocianków para 60 zł. No takie ceny różne, do stówki tu mamy, do stówki tu mamy.
Do stówki to ma, do stówki.
To wszystko młodzież z tego roku.
Młodzież, dobra. Też gołębie Radka mamy namiar, co tutaj mamy?
To mamy taki różny miksik, można powiedzieć, od 30 do 50 zł.
No. Sroczka.
Sroczka kosztuje 50 zł.
Samica, tak?
Samica, tak jest. No i takie tu mamy ogólnie młodziaczki.
Młodziaczki, dobra. Co mam, Radek?
A tu mamy tak, parkę nywków Izabelek 80 zł, mamy staropolskie również młodzież, no i mamy niemieckie wystawowe, no tutaj to się tak ceny zaczynają od stówki za sztukę.
Za sztukę. A ten żółty, staropolski.
A żółty,
Znaczy ten żółty, ten staropolski, siwy, pstry?
ten staropolski pstry kosztuje 100 zł.
100 zł. Ceny Radka to są do uzgodnienia.
Tak jest. No i oczywiście pozdrawiamy to moją żonę, która się tym zajmuje. No wiadomo, że to tylko dzięki niej to mogę hodować, bo mnie nie ma, cały tydzień na zagranicy siedzę, także pozdrawiam ją serdecznie.
Dołączamy się, pozdrawiam też wszystkie przy okazji żony, hodowców, którzy wspomagają nas, pomagają nam w naszym hobby trudnym.
I zapraszam, no telefon mój 604 944 764.
Dobra. O.
Gołębie odrobaczywione, poszczepione, także zapraszam.
To gołębie wiedeńskie. Janka nagrywam, mamy namiar. Janek, po ile te wiedeńskie?
Po 45 zł.
Tu wszystkie te wiedeńskie po 4,5 dyszki. Wiedeńskie czarne to ich słabo widać. Jaka wyszwanczyki, te czerwone po ile?
Wyszwancy 25 zł, żółty 50 zł.
Też gołębie Janka mamy namiar.
Ty to nie nagrywaj tam, kurwa.
Nic nie mów. Te Budapesztki tutaj, po ile tutaj ten?
Takie no, po piątaku.
Po piątaku kolega mówi. <laughs> Wyszwanczyk, to wyszwan też kosztujesz. Ile?
Dycha.
Dycha. Do kolegi Janka nagrywam, mamy namiar. To pasiatek gładkie, co Gienek kosztuje?
Samica 5 dych.
5 dych, ten pasiaczek też proszę zobaczyć, smolny gładki, o 8 dych para. Koroniaty masłowy i tamten z tyłu, bo nie widzę, co to jest.
To jest to samica.
A to samica, tak, bo się schowne, parzyste. A koroniata co kosztuje?
50 zł.
Czekaj, czekaj, dobra, dobra. Kurde, nie mogę. Nie mogę. Trudno, pomyliłem się. Te jasne tutaj, Gienek, po ile masz?
To samica 150 zł.
Ta pierwsza chyba, tak? Ta pierwsza. Samczyk, samczyk, tak?
Samica z białym ogonem, drugi też samczyk.
To Gienek, po ile to masz wszystko?
150 zł.
Wysokie gołębie.
A to co to jest?
Samica.
Ile dolarów?
5 dolarów.
5 dolarów. 5 dych, tak?
Ale Gienek też opuszcza tam coś. Kurde, trzeba. Delikatnie, tylko... To już chuj. Już nic, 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 nic. No dobra. Cześć Kostek, cześć, cicho, cicho, nic nie gwizdaj. Nic, nic, nic. Dobra, wystarczy dwa, niech się ruszą. Ja czekaj, Gienek, to pierwszy dam ja mówię, to samica kosztuje ile?
150 zł.
150 zł. Nic nie... Kurde, nie ruszaj mi, nie ruszaj mi, bo ja sobie zrobię, tylko chcę ustawić, rozumiesz? To Gienka nagrywam, mam namiar. O, dobra, dobra, nic mi nie ruszaj. Mam namiar do Gienka od stówki do 150 tutaj za te gołębie. To by było tyle na dzisiaj w tym filmie. Oglądajcie kanał Lotowanie Andrzeja. Zobaczcie, co hodowcy proponują na targach w Jedlińsku, Radomiu, Zwoleniu i Przytyku. Ja tam będę. Zostaw suba z dzwonkiem, ci nic nie minęło. I do zobaczenia, hejka. Pozdrawiam, życzę udanego, miłego weekendu.